No cześć Wam. Na początku chciałem powiedzieć, że będę nagrywał takie chyba szybkie vlogi z Holandii tutaj. No i będę je montował na komórce też na szybko, bo nie chce mi się otwierać laptopa, programu, wklejać, przeklejać, takie pierdoły, więc będą takie vlogi na szybko. A dzisiaj wybieram się do Schiedam. Jest to takie miasteczko, miasto właściwie graniczące z Rotterdamem, z zachodnią częścią Rotterdamu i znajdują się tam najwyższe wiatraki na świecie. Te takie klasyczne wiatraki, nie mówię o tych takich, które energię produkują, te takie, wiecie jakie, tylko te klasyki po prostu. Jest tam ich 6 czy 7 wiatraków, koło chyba 6 wiatraków, więc zobaczymy, jak to tam wygląda, jeszcze nie byłem. To jedziemy! Brum, brum, gdzie są moje kluczyki, kurwa?
Skręć w prawo.
Gemaakt. Dat was in 1989. Toen was David Guetta vooral bezig met hiphopmuziek. Hij toerde een beetje door Frankrijk en kwam toen de Franse rapper Sidney tegen. Samen maakten ze dus in 1989 Nation Rap. En het nummer
I oto jest ten największy wiatrak na świecie. Szału nie ma, no jest wysoki, jest. Dobra. No i oto najwyższy wiatrak na świecie. Nolet. Został wybudowany przez 10. generację rodziny Nolet, która słynna była w Schiedam z tego, z czego? A, że wódę produkowali. Tam jest destylarnia też obok wiatraku. I wiatrak został wybudowany w 2005 roku, czyli nie tak dawno. Nie jest to żaden zabytek czy coś. Wiatrak ma 42,5 metra wysokości. Razem z tymi śmigłami ponad 50 metrów. Czyli jest to okazałe. Dalej pójdziemy do centrum. W centrum znajduje się jeszcze 6 podobnych wiatraków. Są jakieś pół metra, może metr niższe od tego, czyli też bardzo wysokie i są to najwyższe wiatraki w Holandii i na świecie w ogóle, te klasyczne.
O, tam właśnie widać tą destylarnię Nolet. Nie wiem, nie piłem. I to właśnie ta rodzina wbudowała tego potwora wielkiego. No i jak widzimy, rok budowy 2005. Wejście do destylarni. No i doszliśmy do następnego wiatraka. Ten nazywa się Walvis, czyli wieloryb. No, spoko. Nie wiem, dlaczego tak się nazywa, ale tak się nazywa. Tam dalej widać jeszcze jeden. Tutaj ich jest w sumie 5 czy 6 na tym kanałem, tak w niewielkiej odległości. Ten wiatrak to wieloryb. Walvis się nazywa. Też jest pokaźny. W ogóle wszystkie mają powyżej 40 metrów. W tym znajduje się również muzeum. O. Muzeum, muzeum. Ale chyba jest zamknięte, nieczynne. Muzeum de Walvis. No, Muzeum Wieloryb. Nie wiem, no, wieloryby tam są czy co? Kręci się, kręci! No i tam już widać kolejny wiatrak. One są oddalone od siebie jakieś 400 metrów. Jedynie ten pierwszy był trochę dalej, jakiś kilometr. Ale to tutaj, o, to jest ten Walfisz wcześniej, a tutaj już jest następny jakiś. No i kolejny wiatrak. To nie jest jakiś dziwny w remoncie czy coś. Idę do następnego. Doszedłem w miejsce, z którego widać trzy wiatraki naraz. O. Właściwie cztery. O, ale tutaj widzimy trzy. Tam daleko są. Ten pierwszy to Freiheit, wiatrak wolność. A tamte dwa następne nie wiem jeszcze, jak się nazywają. Ale tutaj można iść wzdłuż kanału i właśnie jest sześć tych całych wiatraków. O, tam widać ten poprzedni nawet. Czyli wiatraków jak mrówków.
Kolejny wiatrak. W tym tutaj jest jakaś restauracja chyba. Trzy stoliki. No, raczej jest nieczynne. Tak wygląda okolica. Nie za ciekawie. O, tam już się kręci następny wiatrak, ostatni już. To jest ostatni z tej serii wysokich wiatraków. O, tam ktoś jest. Co on tam robi? Zwija te szmaty? Aha. Ten jest z 1992, czyli też niezbyt stary. Tutaj mamy jakąś łajbę. Kabauter. Wiecie, co znaczy kabauter po holendersku? Krasnoludek. <laughs> Może się włamiemy na krasnoludka. Zobaczę, co tam jest. Mogę tam wejść? Nie, chyba nie. Jakiś winiacz tam stoi. A ten gościu tam się wspinał po tym przed chwilą. A on to chyba zwijał te szmaty takie, które napędzają a lepiej śmigło. Gościu będzie odkurzał łódkę. Kabauter.
Tu jakaś ruina. Wejście wzbronione. O, a tam jeszcze jeden wiatrak. No jest tutaj ich trochę. Tu jakieś coś. Tak sobie idę se, patrzę se, a tu takie co? Bar bocian. No teraz jestem w tej niby starszej części Schiedamu. Zobaczymy, jak tutaj to wygląda. No tak to na razie Schiedam nie zachwyca. No ale jestem na starym mieście, to już jest tak klimacik trochę lepszy. No okazało się, że jestem na rynku właśnie w Schiedamie. To jest Kościół Świętego Jana. Grote of Sint Jankerk. Something like this. No a tutaj jest rynek, sobie zobaczcie. Tak wygląda rynek. To najprawdopodobniej jest ratusz. Trochę ludzi siedzi. No więc szału nie ma. Nie ma, szału nie ma. No jeszcze kawałek przejdę się przez Stare Miasto, zobaczymy.
No stara część Schiedamu jeszcze jako tako, jako tako. Ale teraz jestem w starym porcie, ale tak czy inaczej nie polecam tutaj tego miasta, żeby specjalnie przyjeżdżać i zwiedzać czy coś. Bo naprawdę nie jest ciekawym miastem. Miasto nie jest za ciekawe. Słyszałem właśnie od kilku ludzi, że nie jest ciekawie, no i się przekonałem na własnej skórze. Jeszcze wiatraczki. Dobra, będę chyba spadał niedługo stąd. Jeszcze szybki luk. Rowerek. Dekoracja. No i to właściwie wszystko z tego Schiedamu, nie ma co pokazać. Jest kilka fajnych kamieniczek, ale stare miasto to jest po prostu, nie wiem, 4-5 takich nie za długich uliczek i to wszystko. Typowa kamieniczka holenderska. No i w ogóle spadam, bo chyba zaraz będzie lało. To niebo jest takie... Jeszcze nie padało, ale niebo jest nieciekawe. Tak się zbiera, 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 aż się w końcu nazbiera i będę cały mokry.
No dobra, no jest kilka ładnych miejsc. Ale spadam stąd. No to wróciłem z tego Schiedamu. No i powiem tak podsumowując, no to miasto nie jest za ciekawe raczej. Nie ma żadnych fajnych restauracji. Stara część miasta też niczym raczej mnie nie zauroczyła. Nie ma fajnych takich knajpek, nie ma takiego klimatu w ogóle w tym mieście. Jest takie, jakieś takie... No i tak ludzie ci chodzą, to jest tak jacyś, nie wiem. W ogóle jest jakaś taka... Nie, nieładnie. Schiedam nieładnie. No ja pojechałem tylko dla tych wiatraków, chciałem zobaczyć te wiatraki, no i w sumie wiatraki są ok. A tak jeszcze tego nie nagrywałem, ale jeszcze byłem w supermarkecie i było tyle ludzi, taka hołota, że prawie się tam udusiłem tą koroną. <coughs> O, proszę, już się zaczyna. Nie, no spoko, nie, no Schiedam nie, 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 nie. Tak, żeby jechać miasto zwiedzić, no to raczej nie ma po co tam jechać, no tak to jedynie te wiatraki nad tym kanałem i poza tym to tam nic nie ma. Nieciekawe miasto. Nie polecam, <laughs> ale wiatraki polecam. Dobra, to kończę. Zmontuję to szybko, a w ogóle montuję na komórce, dlatego sorry tam za jakość może i za ten, że takie trochę ten, może byle jak zmontowane, ale będę montował na komórce, bo jak mam znowu otwierać komputer i się bawić w montowanie, tu jakieś przejścia, to ja tak tylko posklejam i wrzucę, więc będą takie szybkie vlogi tutaj z tych może na razie Holandia, z tych takich miasteczek, wypadów czy coś. Zobaczymy, nie wiem, zresztą zobaczymy, co to tam będę nagrywał. Po prostu, dobra, to na tyle i ten, jak coś to tam, a subskrybujcie ten kanał, bo bez subskrypcji nie ma życia przecież. <laughs> Nie no, żartuję, nie, ale subskrybujcie, to wtedy będziecie widzieć moje nowe filmy. No i na Instagramie oczywiście jestem. Na Facebooku też, ale na Facebooku tam za dużo to tam nie dodaję. W ogóle stronę mam też z blogiem, ale też jej nie używam. Chyba nie wiem, kiedy to ogarnę. No dobra, to na razie pozdrawiam.
I do następnego vloga. No dobra, na razie. Pa, pa.